Hej, nadaję do Was tak naprawdę z Mercedesa. Dzisiaj mamy dzień Mercedesa. Właśnie dostałem informację, że mój samochód jest gotowy do odbioru. Jadę oczywiście Mercedesem Kaczką po ten samochód. Podejrzewam, że już w nazwie filmu widzicie, co to za samochód. Tak, jadę po Mercedesa S L-a. Czy wy sobie wyobrażacie, jaki to będzie zestaw na drodze? Mercedes Kaczka i Mercedes dziewięćdziesiątego drugiego roku, dokładnie Mercedes S L. Będzie coś pięknego, super. Już się jaram strasznie. Teraz jadę do Kaczki i zaraz wyruszamy w trasę. Dobra, widzimy się później, cześć. No i Mercedes już załadowany, super to się prezentuje. W sumie nie wiem, czy S L-a tak pokazywać przedpremierowo. No ogólnie jest w super stanie. Naprawdę środeczek jest przepiękny. W sumie chyba trochę to zatają. Jak będzie zrobiony, może jakieś prace nad nim pokażemy. Ogólnie fajny stan. Wszystko jest w oryginale, dużo nowych części się trafiło. Coś pięknego. No i zaraz lecimy na Augustów i parkujemy kaczka. Do zobaczenia.
W sumie teraz kręcę kolejną część filmu już następnego dnia. Wczoraj tak nie miałem siły, wróciłem z Białegostoku i, i nie miałem po prostu już chęci, werwy, żeby nagrać jakiś filmik. No tak to się prezentuje. Fajny Mercedes S L R sto dwadzieścia dziewięć. Będę nad nim działał. Jeszcze <laughs> na tej lawecie prezentuje się kozacko. Nie no, ja się jaram strasznie. Jak ktoś nie jest fanatykiem Mercedesa, to może tego nie zrozumieć. Ale to jest kozak, kozak zestaw. Zobaczcie. O. W sumie ten najazd z tyłu tak po bokach może się nie, prez-, nie prezentuje tak bardziej retro. Ale myślę, że jest spoko. Mercedesika. No ale będzie zabawa w lato. No dobra. Mam nadzieję, że niedługo się pojawią nowe filmy. Mam cały czas do złożenia film o A M G. Już zostało odebrane z naprawy skrzyni biegów. Ale niestety materiały tam za bardzo się nie nagrały tak, jakbym chciał. I nie wiem, cały czas się zabieram do tego złożenia, tego materiału, do złożenia filmiku i nie mogę się do tego zebrać. Sprawa też nie jest łatwa, no ale w pewnym momencie ogarnę. No wcześniej już to się wydarzyło, więc będzie pewnie po tym filmie opublikowany film A M G. No i później go wyprać, ładnie wyczyścić i zrobić jakiś ogólny film, tak jak wcześniej wspominałem, o A dwieście dziesięć Evolution. Dobra.